Siema, siema, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pokażę wam mój serwer Minecraft, na który was bardzo serdecznie zapraszam. IP macie w opisie. Także co, zaczynajmy. Jesteśmy w tym momencie na mojej działce, ale to nie o tym, ktoś mi zniszczył płot w tym miejscu, ale to też nie o tym. Zapraszam was bardzo serdecznie na serwer. Jest to zarówno film zaproszeniowy na serwer, jak i reklama serwera. Także przejdźmy się może po spawnie, po naszej całej jakby mapie. Spawn wygląda w ten sposób, że respimy się na latającej wyspie, na której dokładnie, żeby zeskoczyć, respimy się tutaj. Jak będziecie chcieli sobie na przykład kupić VIP-a, to za 5 zł, tutaj jest wszystko napisane. Tu macie zasady, tu macie spis komend, także jest home, TP, TP access, żeby zaakceptować, T, B, B, back, żeby się cofnąć do miejsca śmierci. Lecimy sobie teraz tu, jak się zrespimy i tutaj jest skacz, aby grać. Skakujemy sobie tutaj, lecimy do wody. Oczywiście jak będzie ktoś grifował, to dostaje bana, pamiętajcie, bo to ważna też sprawa. I teraz jak jesteśmy na mapie, to biegniemy sobie najlepiej w tamtą stronę, bo w tamtą stronę jest nasz spawn. A dokładniej to nie spawn, tylko kamyk jakiś tutaj moc odprawia. A dokładniej nie jest tu spawn, tylko po prostu środek naszej wioski, bo mniej więcej chciałbym, żeby wszyscy budowali się mniej więcej obok siebie. No tak wiecie, kilka kratek obok siebie, znaczy no kilka kratek, no tak wiecie, z 20-30 kratek obok siebie, żeby mniej więcej powstała taka mini wioska. Tu na przykład mamy jeden budynek jakiś rozpoczynający się, tu ktoś sobie posadził jakieś te. Tu mamy kolejny budynek, tu jest też jakiś budynek mini klitka. Także zapraszam bardzo serdecznie. Możecie się budować gdzie chcecie, oczywiście nie wchodźcie na teren kogoś, jak ktoś nie chce, bo zostanie też za to skarany. Tu na przykład mamy kogoś domek, kolejny też kwadrat. Najlepiej jakbyście nie budowali takich kwadratów, tylko bardziej oryginalne. Znaczy tu akurat jest spoko, bo tu jest na przykład drewno i tu jest dopiero ten. Aczkolwiek to też nie o to chodzi, żeby budować jakieś klocki. Tu mamy jakiś zamek, pana kogo domek? Red Snipera, okej. To jakiegoś mojego imiennika. Tu mamy skrzynkę, o, ciekawe ma rzeczy, ale to nie będziemy zaglądać do skrzynek. Co tu mamy jeszcze napisane? Budowa, okej, czyli oznaczone budowa, czyli nie możemy się tam przemieszczać. Lecimy sobie teraz do domu tutaj kolejnego, co tam jest na dole powstaje, oh my gosh. Domek mamy tutaj nie wiadomo kogo, bo nie jest nazwany. Najlepiej jakbyście nazywali wszyscy domki, bo wtedy właśnie tutaj nie wiem, czemu koledzy się biją. Bicie bez powodu też jest bez sensu. Jakie ładne tutaj powstało, na linie postawione. Proszę państwa, piękny budynek. Wydaje mi się, że to jest Igorowskiego. Co my możemy sobie sprawdzić, bo mamy takie coś na serwerze jak Logblock. I dokładnie jest to zrobione przez Adriego. Adriego. A ten budynek jest zrobiony przez, tego nie pokazuję, bo wtedy jeszcze nie było naszego tego. Ale Igorowski Ciszek tutaj się pojawia na tym, także to jest najprawdopodobniej ich domek. Kolejnym domkiem jest mój, razem z Mają mieszkam.
Tutaj jest tabliczka, aha, była tabliczka, ktoś ją zniszczył niestety. No tak niestety nie kradnijcie, pamiętajcie. Moja działka z Mają zaczyna się odtąd. Jest to taka duża, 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 duża wyspa. Tutaj zrobiliśmy fontannę z Mają, tutaj jest jakaś ścieżka, tu jeszcze będzie coś poprowadzone. Tu jest nasz budynek. Najlepiej jakbyście nie budowali tak blisko domków jak Igorowski, na przykład obok mojego i Mai, bo to też w sumie bez sensu, aczkolwiek mam nadzieję, że będziecie przebudować ten domek Igorowski, przesunięcie go bardziej w tą stronę, żebyście zostawili nam ten teren, bo chcielibyśmy go jeszcze bardziej poszerzyć pewnie. I tutaj mamy kogoś farmę. Kolejnym miejscówką, w sumie to domkiem jest ten oto domek. Mamy tutaj taką w ogóle fajną wioskę już mini, kilku domków. Tutaj NS, znaczy nie NS, tylko Ender wyzywa na czacie, no niestety. Domek Axo, ok, mamy domek Axo. Domek Axo wygląda w taki oto sposób, że jest to dwukolorowy domek, ok, można jak najbardziej, zamkniemy drzwi, żeby nikt mu nie wchodził. Ognisko jakieś, tu mamy ławkę na przykład, możemy sobie usiąść, bo jest też plugin na siadanie, także możecie sobie siadać, albo jak wpiszecie sobie /sit, to możecie sobie siadać na dowolnym przedmiocie. I lecimy do kolejnego domku. Kolejnym domkiem jest chyba domek za gdzieś tutaj był domek, o, tu jest kolejny domek. To jest domek Lolka, jak się nie mylę, pana Lolka, pamiętajcie o nazywaniu swoich domków, domek kogoś tam. Jak będziecie się bić, to dostaniecie prawdopodobnie bana, bo będzie tylko i wyłącznie arena PvP, na której będziecie mogli się bić o itemki. A kolejnym domkiem jest kogo domek? Nie jest napisane, jest to chyba Micha, jak się nie mylę, a proszę o prywatność, no dokładnie. Ale niestety się włamiemy, napiszemy tu spintalej od mojej skrzynki, won mi stąd, skrzynka nie dla ciebie, czemu nadal je tu jesteś? Tak wyszło, pokazuję serwer. Tu mamy jakąś, tu jest wielki dołek, nie wskakiwać. Dobra, wielki dołek, nie wskakujemy. Jakaś mini kopalnia. Kolejny domek to jest jakaś, kurczę, co to jest? Mamy taki właśnie piękny budynek, wbijam tu, bo nikt nie wie, że nagrywam odcinek. Bez mojego pozwolenia zabijam, uwaga, kto wejdzie do mojego domku. My wejdziemy, bo my mamy pozwolenie. Zrobimy sobie tak, że klikniemy Aliesa. Niestety takie osoby jak Alias zostaną zbanowane najprawdopodobniej na serwerze w najbliższym czasie, tak żeby nie było takiego community. Tu mamy jakąś ładną budowlę od pana NS-a. NS zrobił taką piękną kopułę, w której można jak najbardziej też sobie mieszkać. Kolejnym budynkiem chyba będzie domek nikogo, aczkolwiek nie, jednak będziemy mieli domek, bo jest domek kogoś takiego jak Foxy, a Foxy i kogoś tam. TP Foxia możemy zrobić w sumie, bo Foxy chyba jest obok swojego domku, dokładnie tak. Foxy obok swojego domku ma w ogóle diak setup. Tak wygląda Foxy domek, razem chyba z Kistkiem, czy jakoś tak ma kolega nick.
Mają tutaj mega dużą farmę, no i mega ładny budynek. Także ogólnie rzecz biorąc to na tyle z serwera, zapraszam was bardzo serdecznie. IP znajdziecie w opisie tego filmu, jak i w przypiętej wiadomości. Także zapraszam was bardzo serdecznie, pamiętajcie nie grifować, no i co? Cześć!